Czy zdarzyło się Tobie zadać sobie pytanie, dlaczego ciągle powtarzam te same błędy? Czy masz takie wrażenie, że wciąż wpadasz w te same sytuacje? Czy pewne okoliczności znasz już na pamięć, jak się potoczą? Ciężko w to uwierzyć, ale to nie jest przypadek. Powtarzamy te same błędy, ponieważ pracują w nas schematy. Nieświadome wzorce, które powstały najczęściej na zupełnie innych etapach w naszym życiu, w dzieciństwie lub w innych okolicznościach. Nasz mózg wybiera często to, co znane, niekoniecznie to, co dla nas najlepsze na tu i teraz. Dlatego nawet jeśli relacja, praca, inne okoliczności krzywdzą nas, możemy uznać, że to normalne, bo brzmi to znajomo. Znamy to. Dobra wiadomość jest taka, kiedy nazwiesz swój schemat i zobaczysz, jak działa, zaczynasz odzyskiwać wybór. I właśnie od tego zaczyna się zmiana w terapii schematów. To co? Co wybierasz? Znane czy nowe? Decyzja należy do Ciebie.